Cześć, jeżeli jesteś doświadczonym regipsiarzem i myślisz o znalezieniu dobrze płatnej pracy w Niemczech, ta oferta jest idealna dla Ciebie. Poszukujemy osób, które wzmocnią zespół zajmujący się montażem konstrukcji modułowych. Koniecznie zgłoś się do nas, jeżeli masz doświadczenie w wykończeniówce, potrafisz montować płyty GK, szpachlować i malować. Zapewniamy w pełni legalną pracę, pełne ubezpieczenie na terenie Niemiec, a także zwracamy koszty dojazdu do nowego miejsca pracy i gwarantujemy darmową kwaterę. Zapewniamy także wszelkie niezbędne narzędzia oraz odzież roboczą. No i to co najważniejsze, oferujemy 12 euro netto za każdą przepracowaną godzinę, a dodatkowo w okresie świątecznym, jeżeli zdecydujesz się pozostać w tym czasie w Niemczech, dajemy dodatkową premię w wysokości 120 euro. Jeżeli taka oferta wydaje Ci się atrakcyjna, a jestem przekonany, że tak, koniecznie zadzwoń do nas lub napisz maila. Wspólnie znajdziemy pracę idealnie dostosowaną do Twoich potrzeb.